Hejczko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sprawdzać aktualizację do Sims. No to sprawdzamy aktualizację z łóżkami piętrowymi. Z tego co słyszałam, jeszcze dodają włosy do grup wiekowych i nowe cechy, jakby będą lepsze cechy, więc zobaczymy. Dobra, znalazłam te włosy. Włosy chyba to są te. Wyglądają, są spoko, ładne i są dostępne we wszystkich grupach wiekowych podobno, więc fajnie. I sprawdzę jeszcze na innych kolorach, jak to będzie wyglądać, bo blond takie mega jasne są i nie za bardzo ich widać. Ten przedziałek jest spoko, ładne są, więc no, teraz lecimy do tych łóżek. Tu mamy taki, dobra, patrzymy na te łóżka, jakie o, tutaj są. No i one wyglądają o tak. Mamy różne kolory, mamy chyba dwa rodzaje tych łóżek. Nie, trzy. Taki mamy. Nie wiem, co zrobić.
O Boże.
Tutaj mamy właśnie też takie, co są na połowę. Więc sprawdzę, czy da się też, żeby kolor pościeli zmieniać. To są takie drewniane właśnie i te metalowe. I są pewnie, z tego co czytałam gdzieś, to na razie nie można nic wstawiać tutaj w tych łóżkach typu kanapy tutaj, bo simowie nie mogą wchodzić tutaj do góry. Ale tak to będzie można chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale sprawdzamy, czy da się tutaj zmienić kolor tego łóżka pod spodem. I tak da się. Spoko. Fajna opcja. Można sobie zrobić powiedzmy coś takiego. I coś takiego. Więc spoko. Ładne są. I z cech to będzie przy dłuższych grach, jak będzie się tak długo grać, to wtedy to będzie widoczne pewnie, ale na razie to nie jest widoczne, ale tak to jest spoko. Jeszcze słyszałam, że coś z obrazami, ale do obrazu na razie nie chcę nic z tym. Jeszcze chciałabym na serio sprawdzić, bo może coś ten, ale jestem ciekawa, czemu na przykład na razie nie można tu nic stawać pod ten. I chcę zobaczyć animację tych simów, bo chcę. <laughs> Więc sprawdzamy na przykład tą kanapę. No, nie da się. Tak, brawo, ja bez kodów gram. No ale nie chce mi się na razie ten. Potem wam pokażę, czy da się. Bo może, nie wiem, da się. Tylko u kogoś się nie dało. Więc potem sprawdzam, użyję kodu i tak dalej. Więc no, sprawdzamy.
Dobra, no to tu klikamy i niech ona idzie teraz się położyć. I zobaczymy, jaki będzie animacja tego. Nie wiem. W ogóle teraz mam te włosy, obydwie. Więc no, chyba jest w miarę ok ta animacja. W ogóle ta drabina jest fajna. Te drabiny są spoko. Zobaczymy, jak wchodzą tam do góry, bo też jestem ciekawa, jak ona tam wejdzie do góry. Jaka animacja będzie, bo no, bo taki, no jestem ciekawa, co z tymi łóżkami będzie. Więc patrzymy. No tak się trochę ten, ale spoko ta animacja nawet. Ale tak jakoś, a bo mi tutaj się włączyło, ale tak jakoś dziwnie. Gdyby to nie było w przyspieszonym tempie, może byłoby lepiej, nie wiem. Ale no, zobaczymy. Do obrazów tu się nie będę mieszać, bo też podobno jakieś tam slajdy są nowe, czy coś takiego. Zobaczymy, czy... Nie wiem. Chcę tu posprawdzać wszystko, bo jestem ciekawa, więc teraz to idzie do góry. Zobaczymy, jak dorosły, ta animacja dorosłego będzie. I zaraz sprawdzę jeszcze, jak będzie coś pod spodem tymi łóżkami piętrowymi. Bo może to jakoś kiedyś naprawię, nie wiem, ale podobno nie działa na razie. Więc patrzymy. Tutaj coś za jasno mam. Tak jakoś dziwnie weszła ta mała. Ta duża się też tak w ten, no nie wiem. Więc zaraz sobie sprawdzam, jakby tutaj powpisuję kody. No i wam pokażę te kody ogólnie też przy okazji. Więc no, wpisujemy testing stół. Gotowe? Ok. I teraz małe p, b, b, kropka, małe m. I tutaj mamy tutaj macie napisane Move by <laughs> Christ. Nie wiem, jak to się czyta. No i tutaj teraz możemy dawać jak chcemy te przedmioty, no i tak dalej. No i sprawdzamy, czy da się położyć, bo tego jestem najbardziej ciekawa, ale z tego, co czytałam, na razie się nie da, niestety. Więc patrzymy. Może jakąś taką czarną, albo taką. Dobra, niech będzie tak. No to sprawdzamy.
Nie zauważyłam też, jak te simki schodzą z góry, ale jestem ciekawa, więc ty już nie śpij. Złaź. Tak się ściągują też. No, nawet spoko ta animacja, ale jakaś najlepsza nie jest. Zobaczymy, czy może usiąść. Czy da się włożyć. Zobaczymy, czy może też wejść na górę. Czemu ona się też mało ozdobiona. A, nie da się wejść do góry. Może spróbuję też jakoś tą kanapę przesunąć. Wtedy może będzie się dać, nie wiem. Ale tu potestujemy. Zobaczymy, czy na przykład... O, ja mam teraz pomysł na różne takie rzeczy. Te łóżka właśnie umożliwiają. A więc... No, sprawdzamy. A, halo. Czemu ja nic nie mogę zrobić? Coś się mi zawiesiło. Tam w naszej okolicy, nieważne, usiądź. Teraz sprawdzam. Nie, koniec, tak wcześnie, tak. No i usiąść dalej może? I na górę dalej nie może iść. To jest trochę bez sensu, ale zobaczymy, czy jak damy na przykład telewizor coś, albo jakąś półkę, to czy będzie można tam wejść u góry. No więc zobaczymy. To łóżko jest ładne na przykład i te, więc to jest spoko, że dali takie różne rzeczy, ale zobaczymy właśnie, czy na przykład telewizor na przykład sam. O, telewizory. No i na przykład powiesimy go na ścianie tutaj pod spodem, albo położymy tak. No i zobaczymy, czy będzie można wejść do góry, bo oglądać chyba tak. No więc patrzymy. Patrzymy. Możesz wejść tu? Coś mi się zaczęło zacinać. Ale ta aktualizacja miała dużo gigabajtów, co było dziwne. Przynajmniej u mnie miała 5. O, i tutaj może wejść. O, widzicie? Ale ten telewizor się zmógł, dlatego się zepsuł. Ale no spoko, bo przynajmniej telewizor można tu kłaść. Widzicie? Czyli tylko nie można kłaść kanap. I zobaczymy, czy coś jeszcze można kłaść, bo telewizor można. Więc to taka dla Was ciekawostka. Duża ta była, ale sprawdzimy, czy na przykład półkę można dać. Najzwyklejszą taką komodę małą, niską. Dobra. No to powiedzmy na taką najzwyklejszą. Tu mamy tylko 10 tysięcy na sprawdzenie, nie wiem czemu, tak jakoś. No i sprawdzamy teraz na salon, telewizory.
I na przykład taki zwykły mały telewizorek. Dobra, no niech będzie tak. No i sprawdzimy, czy teraz będzie mogła iść do góry. Ale czemu ona zeszła? Chyba nie może, chociaż nie wiem. Sprawdzimy. Ale chyba już widzę, że nie może wejść do góry. O. No nie może, ale zwykły taki duży telewizor można tu dać. Więc to taka ciekawostka dla Was. Więc to chyba tyle. Właśnie z tych cech to można zobaczyć podczas gry. Bo raczej w takim krótkim sprawdzeniu nie zobaczymy. Więc pa, pa!